Cześć wszystkim, tutaj Devv. Wszystkiego najlepszego z okazji Walentynek. No, w moim przypadku Dnia Singla. Jako iż nie świętuję tego święta, nie mam chłopaka czy kogokolwiek, ale za to mam najlepszych przyjaciół, więc dzisiaj może o tym, kogo mam w najlepszych przyjaciołach i dlaczego mam go w najlepszych przyjaciołach. Zaczynamy! Okej, a więc na pierwszy ogień pójdzie moja przyjaciółka Milky JP. Dlaczego mam ją w najlepszych przyjaciołach? Ponieważ jest to moja przyjaciółka w prawdziwym życiu. Nazywa się Ewelina i również znajduje się na moich statusach na pierwszym miejscu w tych serduszkach, co się pisze. <laughs> Jeszcze na tą okazję, żeby tak ładnie uczcić to wszystko, przygotowałam takiego edita, czyli Polaroid. Mam nadzieję, że Wam również się podoba. Jeżeli chodzi o drugie pytanie, które sobie zadałam, to czy usunęłabym tą osobę z najlepszych przyjaciół, to zdecydowanie nie. Ewelina jest dla mnie zbyt ważna, żeby ją po prostu usuwać z tych najlepszych przyjaciół. A więc teraz kolejna osoba! Następna jest Zuza, którą w sumie można powiedzieć, że zaprzyjaźniłam się od akcji z unikatami, ponieważ jeszcze kiedy działała ta wersja, <clears throat> kiedy można było dawać te unikaty, no wiecie, takie z Charlesa, no to wtedy zrobiliśmy z Kasią taki biznes! Jak biznes Kici. <laughs> No i po prostu Zuzia chciała, a ja nie mogłam jej dać, bo po prostu Kasi nie było, a Kasię potrzebowałam do tego, aby dała te unikaty, więc czy usunęłabym Zuzia? Nigdy w życiu. A więc następna jest Kocica 969, czyli również po prostu Wika. Z Wiką w sumie zaprzyjaźniłyśmy się od tego, jak miała boostera i dałam jej 30 pozer. Nie usunęłabym jej na pewno ze Znaj, bo według mnie jest zbyt dobrą osobą. <laughs> Okej, no i teraz kogo mam w serduszku, ponieważ bardzo do niedawna miałam Kasię, ale mnie MSP mnie nie lubi i wywaliło Kasię z serduszka i Kasia stwierdziła, że to ja ją wywaliłam, więc tak. Teraz mam Nucie z kanału, który podlinkuję Wam w opisie. No i tak, chyba Awani? Nie wiem, jak tylko to było. No i tak, nie, na pewno nie oddałabym Nuty, znamy się w sumie już od przedszkola. I najlepsza sytuacja, którą z nią pamiętam, to było w przedszkolu, jak były te takie sukienki od Polly Pocket, pewnie kojarzycie. I właśnie ona zajumała mi taką pomarańczową, taką długą. <laughs> Mój Boże, jestem zła. Okej, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki. Pa, pa!